Siemaneczko. <sighs> Takie podobnie. Siemaneczko. Tutaj Olek, a to szybki konkursik. Fanart na Facebooku. Aleksander Zdanowicz. Proszę wysyłać. Będzie nagroda nie wiadoma jaka. I no po prostu nie wiem, czy to będzie czy będzie to na YouTubie, czy na Facebooku. Nie wiem. Ale wiem, że na pewno będzie na Facebooku, a jak nie, to na pewno na YouTubie. Bo na razie Twittera nie założyłem, ale założę spokojnie, spokojnie. I jak ja mówiłem, nagroda nie wiem, czy ja nie wiem jaka będzie. Podobnie mogą być gry na PC. Pada nie mogę wam dać, nie jest za drogi, ale mogę wam dać gry. Więc kto ma pada i chce gry, niech po prostu pisze pod fanartem komentarza. Ja mam na przykład pada i chcę jakąś grę. Potem będą pisać, ja napiszę, mam taką grę i taką grę i taką grę i taką i taką. I będziecie pisać, jaką grę chcecie. Ja będę pisać gry tylko jakie mogę dać. Bo niektóre mogę dać, a niektóre nie. I co? No i po prostu wysyłajcie te fanarty na Facebooka. I lajkujcie, komentujcie oczywiście komentarze, jakie piszecie, albo kto inny komentuje, albo lajkuje, ktoś znajomych, albo ktoś, jak jest fajny komentarz. To na przykład będzie pytanie Q&A będzie. I napiszę na Facebooku, że będzie Q&A i pisz, zasypuj i piszcie komentarze, jakie chcecie, czyli pytanie albo wyzwanie. Wyzwań to tak jakoś dwa. Dwa wyzwania, jedno wyzwanie. Pytań może być milion. I tak. I co mogę jeszcze powiedzieć? Dziękuję, bo ostatnio po prostu było 5000 lajków. Wyświetlenia to po prostu przebiły wszystko. I po prostu naprawdę to jest super oblicze, żeby mieć tyle lajków. Po prostu jak ja znam różnych youtuberów, znajomych, próbuję się dodzwonić do Reziego, ale coś nie odbiera. Ale w sumie go nawet znam. I no to po prostu niedługo to ja po prostu nie wiem, kogo przebiję. SKKF-a przebiję. No. Więc dziękuję za te lajki i za te wyświetlenia i komentarze, bo to jest naprawdę fajny zaszczyt po prostu nagrywać dla was, nagrywać dla siebie i nagrywać dla innych, żeby to po prostu nie to, że ja chcę kasę czy cokolwiek, ja po prostu robię tak, żeby było wam miło, mi miło, wszystkim było przyjemnie. To jest zabawa, przyjemność, że mogę po szkole albo w wakacje usiąść przed komputerem albo przed tabletem, tak jak teraz nagrywam z tableta I po prostu nagrywać jakieś filmiki, Q&A, pytania albo jakieś konkursy. To jest naprawdę przyjemność i to, że naprawdę dajecie tyle lajków, komentarzy i wyświetleń. Więc dziękuję i ja muszę kończyć. Pa, pa! Siema! Nara.